Cześć, z tej strony Monika. Zapraszam Was serdecznie na kolejny przegląd Sinsay. Były jakieś promocje, skorzystałam, także zamówiłam kilka rzeczy. No może trochę więcej niż kilka. Zacznijmy od tego, co mam na sobie, a mam na sobie bluzkę w rozmiarze M, tak się cieszę, bo w końcu ją dorwałam, oraz spodenki, shorty w rozmiarze S. Dzisiaj wszystkie ubrania będą z dobrym składem. Jak zawsze w opisie znajdziecie moje wymiary, linki do wszystkich ubrań oraz rozmiary, które zamówiłam, tak na wszelki wypadek, jakbym się gdzieś tutaj pomyliła albo zapomniała powiedzieć. Zacznijmy od koszulki. Koszulka, jak widzicie, ma taką obniżoną linię ramion, praktycznie brak dekoltu z przodu, brak dekoltu z tyłu i to mi się podoba. Kolor ma taki, wiecie co, jasny beż, kremowy, może coś w tym stylu, to nie jest kolor biały. I rozmiar jest odpowiedni, ten rozmiar M, ona nie jest opięta, po prostu sobie spoczywa, jest tutaj niewielki naddatek materiału, ale układa się bardzo ładnie. Była jeszcze szara i brązowa, ale niestety nie było mojego rozmiaru, dlatego zamówiłam to, co jest. Jeżeli chodzi o dół, to mam shorty, kieszenie mają tutaj. Nie, to nie są kieszenie, to są nieprawdziwe kieszenie, nawet lepiej, bo ja i tak nie korzystam. Także nie ma, nie mają kieszeni, mają tutaj klapy. Są wiązane, zapinane na guzik, na suwak. Tak się prezentują z tyłu, nie mają podszewki, ale nie przebijają. Tylko bierzcie poprawkę na to, że ja mam bieliznę cielistą. Uważam, że kończą się na całkiem niezłej długości, wysokości, że tak powiem, bo ja tutaj w tym miejscu mam najszerszy punkt w udzie. Także nie kończą się na nim, tylko troszeczkę poniżej, także w porządku. Materiał jest bardzo przyjemny. Ten pasek można wyciągnąć, można włożyć swój własny pasek. One bez tego też się fajnie trzymają, zostawiają trochę luzu, także w porządku, nie opinają nadmiernie, ładnie się układają, podobają mi się i będę się zastanawiać, czy ich sobie nie zostawić, chociaż mam jeszcze kolejnego kandydata. Kolejna koszulka i kolejne shorty, u góry M, u dołu rozmiar M. Jeżeli chodzi o górę, to pomimo tego, że tutaj ładnie leży, to tak jakby w ramionach jest za mało materiału, a tutaj jest taka dosyć opięta, więc myślę, że rozmiar L sprawdziłby się lepiej, lepiej by leżała w ramionach, ale tutaj jednocześnie nie byłaby zbyt szeroka, dlatego akurat w tym wzorze wzięłabym rozmiar większy. Ona też jest dosyć krótka, sięga mniej więcej dotąd, także idealna do wysokich stanów. Materiał jest przyjemny, ja lubię takie koszulki z Sinsaya, dobrze mi się noszą i nie muszę o nie dbać jak o jajko. O. Tak się prezentuje z tyłu. Widzicie tutaj ewidentnie te rękawy powinny być nieco dłuższe, ale materiał jest taki nieco grubszy, bardzo fajny. I tu się zastanawiam nad wymianą faktycznie na rozmiar większy. Jeżeli chodzi o shorty, to rozmiar M jest rozmiarem w mojej ocenie odpowiednim. Zapinane są na ten pasek, a z tyłu macie gumę, także nie trzeba ich tak naprawdę nawet z tego paska, słuchajcie, rozpinać. Można je po prostu szybciutko założyć, ściągnąć, bo nie ma żadnych zamków, guzików ani nic podobnego. Nie mają kieszeni, nie kieszeni, tylko żadnej podszewki, ale mają kieszenie, tutaj w lampach nie przebijają, tak jak mówię, cielista bielizna.
Są brązowe akurat w tym momencie, zlewają mi się, tak mam wrażenie, trochę z kolorem mojej skóry. Tak się prezentują z tyłu, nie ma tutaj żadnych kieszeni, także będę się zastanawiać nad tymi lub nad tymi pierwszymi. Jeżeli chodzi o doły, to już było wszystko. Będą jeszcze oczywiście sukienki. Natomiast zamówiłam kilka gór. Kolejna koszulka, ta jest wykonana już z nieco cieńszego materiału. Mam na sobie rozmiar M, ponownie brak dekoltu. Tutaj jest delikatnie marszczona po bokach. Jak widzicie, można ją troszeczkę naciągnąć, żeby była dłuższa, ale tutaj też się fajnie układa. No ja bym ją wsadziła do środka, natomiast chcę, żebyście ją dobrze widziały. Tak się prezentuje z tyłu. I tutaj ponownie te rękawki tak jakby są ucięte nieco dalej, także poszerzają w mojej ocenie ramiona, co uważam, że przy mojej sylwetce jest akurat na plus ze względu na tutaj poszerzoną tą część ciała. Szukam tej figury klepsydry. Kolor bardzo fajny, to jest kolor taupe, który mi się bardzo podoba. Jest cienka, typowo letnia, dlatego chyba ze mną zostanie. Ponownie koszulka w prążek, tym razem wersja na odwrót, czyli czarna z białymi paskami. Ponownie rozmiar M, który jest rozmiarem za małym, natomiast przymierzam, bo myślałam, że może akurat, wiecie, czasami to tak jest, że niby jest ten sam materiał, ten sam skład, ten sam krój, ale inny kolor. No i się okazuje, że jednak jest rozmiar troszeczkę inaczej leży, natomiast tutaj tak samo trzeba by zamówić rozmiar większy, ale będę się nad tym poważnie zastanawiać, bo po prostu fajnej jakości są te koszulki. Kolejna koszulka, jak widzicie, bez dekoltu. Ona jest tutaj zakładana na wysokości brzucha. Macie cięcie przez środek, rozmiar M jest rozmiarem odpowiednim. Tutaj już jest materiał nieco szlachetniejszy niż w tych poprzednich koszulkach, także tak jak na niego patrzę, to wygląda jeszcze lepiej, tak wiecie, bardziej elegancko, o, w ten sposób. Uważam, że rozmiar jest odpowiedni. Tutaj o, troszeczkę jest luzu. Tak się prezentuje z tyłu, jest też krótka, także idealna do wysokich stanów. Tutaj świetnie by wyglądała właśnie w kasana w te spodenki. I kurczę, będziemy myśleć, bo to nie jest ostatnia koszulka na dzisiaj. A teraz półgolfik bez rękawów. Rozmiar M jest rozmiarem odpowiednim, on nigdzie tutaj nie dusi. Materiał jest taki typowo t-shirtowy, ale fajny. Przy bieliźnie cielistej nie przebija, także w porządku, w prążek. Tak się prezentuje z tyłu. Jak widzicie, ponownie dosyć krótki, także do wysokich stanów, bo ja osobiście, wiecie, nie lubię, jak gdzieś brzuch jest na wierzchu, dlatego wolę takie o koszulki, żeby gdzieś się tam wpasowały. Zamówiłam go bardziej z myślą o tym, żeby nosić na wierzch kamizelkę albo zimą założyć po prostu sweter taki z dekoltem w serek, żeby już tych rękawów tam nie wpychać, żeby aż tak gorąco nie było, tylko po prostu coś takiego nieco luźniejszego i będę się zastanawiać, czego sobie nie zostawić, bo nie dusi, a nie był drogi.
Różowa bluzka, mam na sobie rozmiar M, rozmiar odpowiedni. Wykonana jest z materiału, z takiej dzianinki, coś ala na sweterki takie cienkie. Wiecie, o co chodzi? Jest mięciutka i bardzo przyjemna, z dekoltem zakładanym, który się nie rozjeżdża, nie jest zbyt głęboki. Tak się prezentuje z tyłu. Jeżeli chodzi o długość, to ponownie do bardzo wysokich stanów nawet bym powiedziała, bo to już taki prawie ala crop top. Natomiast no jakoś nie do końca mi gra. Bardzo mi się podobała na modelce, ale tak na mnie już średnio. Tutaj ten prążek jest jakby ciaśniejszy, tutaj jest luźniejszy, rozmiar jest odpowiedni, materiał jest przyjemny, natomiast krój jakoś tak nie do końca mi się podoba. Spojrzałam teraz na wieszak i się okazało, że mam jeszcze jakiś jeden dół. Są to spodnie w rozmiarze trzydzieści sześć, materiał jakby jeansowy, beżowe, z przeszyciami. Przeszycie jest przez środek i przeszycie jest też tutaj, tu są kieszenie, także można tam rękę wcisnąć, aczkolwiek w rozmiarze trzydzieści sześć nie jest to wcale proste. Mają szlufki, wysoki stan, idealnie do talii, tak jak lubię. Materiał jest bardzo ładny. Wszystko mi się podoba poza przeszyciami. Jednak wolałabym wersję bez przeszyć. Tak się prezentują z tyłu. Tutaj nie ma przeszyć z tyłu. Jeżeli chodzi o długość, to przy metrze sześćdziesięciu wzrostu i dziewięciocentymetrowych szpilkach jest w porządku. Natomiast do płaskiego obuwia, do jakiego moim zdaniem zdecydowanie lepiej się będą prezentować, będą wymagały po prostu skrócenia, bo wywinięte mogą wyglądać nieciekawie. Kiedyś takie przeszycia były modne. Ja pamiętam, miałam tego typu spodnie, pamiętam, były czarne. Dlatego pewnie przez ten sentyment zwróciłam na nie uwagę. Materiał jest fajny, no tylko trzeba lubić przeszycia. Podoba mi się to, że nogawka jest prosta, nie jest rozszerzana, nie jest zwężana, tylko jest po prostu prosta i lepiej się układa na mojej figurze. Jeżeli chodzi o górę, to mam na sobie sweterek, to jest rozmiar S albo M, ale będziecie miały w opisie, z krótkim rękawkiem, ażurowy, także tutaj bieliznę widać. Natomiast pod tego typu sweterki ja zakładam albo bluzeczkę na ramionczkach, albo zaglądnijcie do mojego niezbędnika, tam jest taka koszulka z Ansin, która sprawia, że nie widać, wiecie co, ani biustonosza, ani zarysu biustu. Także można też to zakładać, albo na przykład strój kąpielowy pod spód można traktować to jako narzutkę na coś, na przykład na sukienkę, jako taki dodatkowy element grzewczy, powiedzmy. Ja mam tego typu sweterki, ale z długim rękawkiem, dlatego tym razem zamówiłam coś innego. Tak się prezentuje z tyłu, jest dosyć luźny, rozmiar uważam za odpowiedni i ten sweterek jest też dosyć gruby, także jest taki bardziej gruby i tępy materiał. Ja bym jednak wolała z krótkim rękawkiem coś cieńszego. Zamówiłam również kurtkę jeansową. Widzę w różnych markach właśnie te krótsze kurtki jeansowe, tak jak tą tutaj widzicie. No przy moim wzroście metr sześćdziesiąt m, umówmy się, to ona nie jest jakoś bardzo krótka. Natomiast jeżeli macie wzrost standardowej modelki, czyli około metra siedemdziesięciu pięciu, to będzie dla Was taki typowo krótszy krój, który mi się podoba. Dla mnie powinna być chociaż te pięć centymetrów krótsza.
Natomiast, tak jak już mówię, występuje w wielu markach, zatem jest też pewnie, w tym jest pewnie modna teraz. Rozmiar trzydzieści sześć mam na sobie. Jeans jest przyjemny, nie jest taki bardzo twardy, także w porządku. Ładnie się układa. O, tutaj zegarek, musimy wyciągnąć, zegarek jest na wierzchu. Tak się prezentuje z tyłu. Ja mam teraz na sobie ten grubszy sweterek, także zobaczymy, jak będzie przy zapięciu. Natomiast widzę, że tutaj na wysokości dołu jest ciaśniejsza, a tutaj jest jakby puszczona, taka się tworzy trochę bombka, więc się trochę obawiam. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dziwo nie wygląda źle, ale celowo nie zapinałam tego guzika, żeby już nie dociągać i takiej nie robić dziwnej figury. Także tutaj spokojnie w biuście i tak jak mówię, ja mam na sobie teraz ten grubszy sweterek, który widziałyście, tylko go po prostu podciągnęłam, więc spokojnie się tutaj zmieścił. Rozmiar trzydzieści sześć jest taki lekko luźny, możecie spokojnie napchać coś pod spód. O, tak się prezentuje od razu spodnie, tak się prezentują z tyłu. Pora na sukienki. Oczywiście, że musiałam zajrzeć do działu z sukienkami. Mam na sobie sukienkę w rozmiarze S, jest biała, z taką jakby złotą nitką, ale to będziecie widziały na tych zdjęciach ze strony internetowej. Ramionczka ma regulowane, dotąd jest podszewka i słuchajcie, pomimo tej podszewki przebija, także wymaga zdecydowanie dobrze dobranej cielistej bielizny. Tu na wysokości biustu jest złożona podwójnie, aczkolwiek nie nosiłabym jej bez stanika ze względu na to, że materiał lekko przebija. Ten rozmiar trzydzieści sześć jest taki lekko luźny, także wiecie co, w porządku, myślę, że na upały ok. Z tyłu ze ściągaczem. Tak się prezentuje w całości i spójrzcie, przy metrze sześćdziesięciu wzrostu i dziewięciocentymetrowym obcasie brakuje mi zaledwie dwóch centymetrów do podłoża, także do płaskiego obuwia zdecydowanie wymagałaby skrócenia. Nie ma kieszeni. Materiał jest bardzo ładny, bardzo ładnie się układa, podoba mi się. Z tym, że no jest dosyć długa, jednak przy skracaniu w momencie, kiedy na dole jest falbana, może wyglądać już nieco gorzej. Także czy ją sobie zostawię, to jeszcze się zastanowię. Teraz niebieska sukienka w prążki. Mamy na sobie rozmiar trzydzieści sześć S, który wydaje mi się troszeczkę za duży. Wzięłabym mniejszą, bo wiecie co, tu na wysokości biustu jest troszeczkę za dużo luzu. Zakładałam ją przez górę, weszła bez problemu, więc myślę, że do X S-ki też bym się wcisnęła, a może bardziej dopasowana byłaby góra. Ja osobiście preferuję dopasowane góry, a właśnie rozszerzane doły. Na wysokości talii jest ściągacz, który się zaczyna na wysokości talii i idzie w dół, ma około trzech centymetrów, czterech wysokości, co uważam, że przy mojej sylwetce nie wygląda najlepiej. Myślę, że zdecydowanie lepiej będzie się prezentować na dziewczynie wyższej ode mnie lub musiałabym sobie bardzo podciągnąć ramionczka, bo je można regulować, ale wtedy, no wiecie, <laughs> ramionczko się zaczyna w ogóle w jakimś dziwnym miejscu, więc raczej odpada. Materiał jest cienki, nie ma żadnej podszewki, ale nie przebija. Tak jak mówię, bielizna cielista, zawsze bierzcie pod to, na to poprawkę, nie ma kieszeni.
Tak się prezentuje w całości. Sięga do kostki, także spokojnie nada się również do płaskiego obuwia. Jest fajna, zwiewna, lekka. Materiał jest taki jakby, wiecie co, miękki. Także jest bardzo przyjemny i będę się zastanawiać, może tak podejdę sobie po prostu do sklepu i zobaczymy, co z tym rozmiarem mniejszym. Kolejna sukienka, ponownie rozmiar S, rozmiar jest odpowiedni. Na ramionczkach, ramionczka są regulowane. Spójrzcie, dekolt nie jest zbyt głęboki. Tak się prezentuje z tyłu. Zauroczył mnie ten materiał. Piękny nadruk kwiatowy. W dodatku ten materiał wygląda jak len, albo jest to len. Ja już nie pamiętam składu, bo słuchajcie, mam tego dzisiaj tyle, że nie pamiętam, natomiast Wy wiecie już, jaki jest skład. Natomiast z wyglądu len nie drapie, jest lekko transparentna, nie jakoś bardzo, ale dobrze dobrana bielizna sprawę załatwia. Jeżeli robię jakieś głupie miny, to mam tutaj muchę, która się uparła, żeby mi latać koło głowy. Już nie ma gdzie latać, a nie jestem jej w stanie, że tak powiem, dopaść. Także <laughs> przepraszam za jakieś dziwne miny czasami. Ma rozcięcie, ale ono nie jest zbyt głębokie. Dodatkowo jest tutaj marszczenie. Pewnie chodziło o jakieś maskowanie brzucha i właśnie to marszczenie podoba mi się najmniej. Ale spodobał mi się ten nadruk, więc stwierdziłam, że może akurat. Rozmiar, jak widzicie, jest odpowiedni. Jest tutaj zapinana na suwak. Zakłada się ją bardzo wygodnie i wygląda bardzo ładnie, z tym, że to marszczenie jakoś jednak mnie nie przekonuje. Wszystkie ubrania, które zamówiłam tym razem, napiszcie mi proszę, czy któreś Wam się spodobało. Jak widzicie, ostatnio bombarduję Was Sinsayem, ale jest tam tyle nowości, tyle ciekawych ubrań, naprawdę w dobrych pieniądzach, że no nie mogę się oprzeć i zaglądam raz za czas. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę, a jeżeli film Wam się podobał, to łapkujcie, subskrybujcie i zaglądajcie po więcej. Do zobaczenia następnym razem. Pa!